Wiary, rodziny i własności. Za tym, żebyśmy byli u siebie, na swoim, żeby Polacy pozostali ludźmi wolnymi, dumnymi, no i żeby się rodzili. Jesteśmy jedyną formacją, która pryncypialnie, bezdyskusyjnie i niekontrowersyjnie w naszym własnym gronie opowiada się za bezpieczeństwem życia ludzkiego w jego naturalnych, przez Boga Stwórcę wyznaczonych granicach. Pełnomocnik naszego Komitetu Wyborczego, pan Witold Tumanowicz, tutaj w blokach startowych, w tej teczce komplet papierów do rejestracji naszego Komitetu Wyborczego, Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość. Panie Witoldzie, proszę pokazać te papiery. My jesteśmy gotowi. My jesteśmy gotowi, czekamy na to, aż władza, aż Państwowa Komisja Wyborcza dopełni formalności i wzywamy Państwową Komisję Wyborczą do tego, żeby nie zwlekała, ponieważ Komitet Wyborczy Konfederacja jest gotowy w pełni nie tylko do rejestracji, ale też i do szybkiej. No, wiele czasu władza nam nie zostawiła zbiórki podpisów wymaganych do rejestracji list naszych kandydatów. No i już wkrótce Państwo poznacie te na nas samych robiące ogromne wrażenie listy kandydatów Konfederacji do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej. Dziękujemy za